Hej, witajcie, jeszcze szybko przed odcinkiem bierzemy sobie zwycięzcę na AK-47 Radrot. Zostawiliście 35 komentarzy, także sporo was wzięło udział. Szybciutko sobie tutaj wybierzemy i Klucz B tutaj wygrał. Jakbym wygrał, to bym się cieszył. No i mam nadzieję, że się ucieszysz. Tutaj wyślemy ci. Okej, czekaj. Dobra, teraz wyślemy ci akaczyka i napiszemy ci ładnie. Pozdrawiam, DJ Kamil. No i brawo, taki akaczyk za 50 zł ląduje właśnie w twoim ekwipunku. Jeszcze tylko szybciutko sobie potwierdzę to na telefonie i zaraz powinniśmy przechodzić do odcinka. Zobaczymy, tutaj potwierdziło się, super. Także widzimy się za chwilę w odcineczku. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kamil i mamy tutaj dzisiaj odcinek jak zawsze z CSGOatse. Jeszcze przed rozpoczęciem zapraszam do użycia kodu djkamil, link oczywiście jak zawsze w opisie. Także na dzień dobry sobie damy 8379 na zielone, no i zdążyłem na zielone dać, dobrze, że nie dałem. Dobrze, że tutaj 8 koła na zielone nie dałem, ale tutaj damy 8 koła na zielone. Zaczniemy takiej z grubej rury, mamy 163 tysiące coinsów, przynajmniej w sumie 155 tysięcy. Także tutaj chwilę sobie na zielonym pobetujemy. Dawno w sumie też nie było odcineczka, bo w ostatnim odcinku przegrałem niestety wszystko. W tym odcinku postaram się, żeby było inaczej. Choć zielone nam dalej nie siadło. Choć zielone niestety nam dalej nie siadło i damy sobie, no dobra, dam 7000, a w kolejnym becie jak nie siądzie dam 8. Może któryś z tych siądzie. Fajnie było, jakby któryś z tych becików nam ładnie siadł. Nie obraziłbym się. Czy siądzie nam coś i tutaj będzie, chyba siądzie, siadło ładnie. Dobra, to mamy już 246 tysięcy coinsów, czyli jesteśmy już na dzień dobry samo zarobieni. Także przechodzimy sobie do naszego kochanego Wheel of Destiny, na którym właśnie było 11 razy, czyli damy sobie 3000, albo sobie, dobra, damy sobie 6000, czekaj, damy 3000 na razy 2 i damy 3000 na razy 5. Czyli w sumie jakby nam tak siadło, to byśmy 21 tysięcy coinsów wygrali. Ale czy nam w ogóle chociaż na jeden siądzie? O, i siadło nam ładnie, 21 tysięcy coinsów wygraliśmy. Chciałem dać więcej, ale już tutaj nie będę wybrzydzał. Teraz damy sobie 6000 na razy, nie wiem, 1.50 Dobra, bo czuję, że nie będzie więcej niż to, więc nie daję więcej, nie ryzykuję zbytnio. Nie chcę tutaj zbytnio ryzykować. Ale siadło razy... A, razy dwa w sumie siadło, dobra, to nieważne. Ale i tak sobie tutaj sprofitowaliśmy troszeczkę. To jeszcze... Tak jak już ładnie nam siada, damy 4000 na razy... Damy sobie na razy 10, czemu by nie? Damy sobie taki... Nie ma tutaj żadnych takich... Nie mam, że w QuickBecie nigdy takich zapisanych niestety. I tym razem już nam nie siadło na razy 10, ale i tak był mały mnożnik, więc żadna strata. Dobra, jackpot tutaj widzę ładnie się kręci, także dam sobie 5000 do jackpotu. Może tym razem jackpot i nam szczęście wykręci. Na razie nam ruletka przyniosła wielkie szczęście. I czy tutaj 24 tysiące nam wygramy, czy nie wygramy? O, to jest pytanie. Mamy 20% szans. Okay, nie wiem, czy to nie jest przypadkiem klucz bić, to... Czy ja przypadkiem mu nie wysłałem sekundę temu oferty z Akaczem? To jest też dobre pytanie. Jeżeli mu wysłałem, no to pozdrawiam cię, Kluczbi. Także widziałem, że tutaj byłeś. Także jak to oglądasz, to cię pozdrawiam. I teraz mamy 19% szans. Czy tym razem na 19% wygramy te 25 tysięcy coinsów, czy nie? To jest pytanie i raczej nie wygramy. Albo i wygramy. Dobra, nie było tematu, wygraliśmy. Jesteśmy troszeczkę zarobieni. Jak to sytuacja z naszą ruletką wygląda? Ok, tutaj oj, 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 to damy sobie 4613 na czarne ładnie. Bo dawno czarnego nie było, to może tym razem siądzie czarne. I czy się uda? No lecz troszeczkę jeszcze. Ok, czerwone. No to damy sobie 10 tysięcy na czarne tym razem. Mógłbym sobie po więcej betować, ale jakoś po 10 euro to jest spoko, jest do betowania. Zaraz jeszcze w sumie wypłacimy jakiegoś skinka na giveaway jak zawsze. Także za chwileczkę sobie wypłacimy, tylko najpierw poczekamy, jak nam nie siądzie znowu czarne. Dobra, teraz sobie to pomnożę, dam razy 2. Dam 20 tysięcy na czarne. Fajnie by tutaj było, jakby to siadło. Damy sobie najwyżej jeszcze dwa bety na czarne. Czy nam uda się, czy nam się nie uda, zaraz zobaczymy. Może tym razem nam się uda czarne wydropić. Ok, chyba siadło czarne. Ok, dobra, tym razem siadło. Czy jesteśmy znowu zarobieni? Czyli sobie szybciutko tutaj wypłacimy Wypłacimy skina. Ok, tu są CSGO skins. Myślałem, że już zabrali możliwość wypłacenia skinów. Także sekundkę i zaraz coś wypłacimy. Też dużego wagera nie mam, ale jakiegoś skinka zawsze tutaj można wypłacić. Mi się wydaje, że taka emeczka byłaby fajna na giveawaya. Także zobaczymy, czy nam jeszcze wyślą tą ofertę. Ale taką emeczkę to by chyba każdy przygarnął, mi się wydaje. Zobaczymy. Tutaj się kręci, kręci. Ok, jeszcze nie przyszła, wiadomo. Ale to wrócimy sobie do ruletki. Damy sobie 4374 na nasze kochane zielone. Może tym razem jeszcze siądzie. Dobra, oferty dalej nie mam, ale daliśmy sobie troszeczkę na zielone. Czy nam siądzie? Niestety nie w tym becie. Ok, to tutaj damy sobie... Dobra, dam sobie z 8000 na zielone. Mamy w sobie dużo coinsów, to możemy. I teraz co chwilę będę sprawdzał, czy nam oferty przyszły, czy nie. Jak na razie nam nie przyszły oferty. Dobra, niech się kręci. Niech się tutaj zakręci to koło. Niech nam da to zielone. Nie dało nam zielonego, ok. Dobra, to się nic nie stało, jak nam nie dało zielonego. Damy jeszcze raz. Jeszcze raz tutaj damy i sprawdzimy, czy mamy ofertę. Nie mamy jeszcze oferty. Czy zaakceptował? Tak, klucz mi zaakceptował i to był ten sam, co przed sekundą grał. Także super, pozdrawiam Cię. Teraz mi się po awatarze skojarzyło. Ok, chyba tym razem nam siadło zielone. Dobra, tym razem znowu nam siadło. Jesteśmy znowu zarobieni na CSGOatse jest 330 tysięcy coinsów. Super, teraz niech jeszcze jakiś mały multiplayer siądzie. No i siadł mały. I tutaj nawet zaryzykuję, dam 5000 na razy 10. Dam 5000 na razy 20. I dam 10 tysięcy na razy 3. Ok, zobaczymy. 20. Możemy wygrać sporo. Możemy przegrać wszystko i przegraliśmy wszystko. Ok, ale było no już 180 tysięcy coinsów. Fajnie było to przygarnąć. Dobra, sobie powtórzymy. Pyciki. Tylko może tym razem nie 10 tysięcy na razy 3, choć w sumie. Dobra, poczekamy. Na razie sobie tak pobetujemy. To jest dalej w sumie możliwość wygrania 150 tysięcy coinsów, jak nam siądzie na razy 20. Tylko czy to jest możliwe? Nie, nie w tym becie. Ale okej, troszeczkę tak pobetujemy. Parę betów sobie takich puścimy. Może tym razem nam siądzie.
I tutaj sobie damy 5000 na razy 10 jeszcze. Jakby nam siadło, byłoby super, super fajnie. Gdyby było sporo coinsów, żebyśmy w ogóle byli na CSGOatce zarobieni. I dobra, tym razem mamy... O, tutaj jaki multiplayer w ogóle był. Tutaj już był fajny multiplayer, mógłby chociaż siąść. <clears throat> Okej, dobra. Zrobimy ponownie takie bety. Tym razem jeszcze dam 5000 na razy 50. A co mi tam? Jeżeli to by siadło, to już byśmy w ogóle byli zarobieni. Także módlmy się o razy 50 teraz. I nic nam nie siądzie. Dobra, ale to jeszcze głowa do góry. Jeszcze sobie powtórzymy te beciki. Jeszcze ostatni raz sobie powtórzymy. 5000 na razy 50. Ok, mamy 260 tysięcy. I dobra, aha, dwa razy razy 50 dałem. Ok, spoko. Czyli w sumie jakby nam teraz razy 50 siadło, też w ogóle byłoby super. Ale nam też nie siądzie. Ok, to wrócimy sobie do jackpota. Dobra, 5000 coinsów. 5000 coinsów, w ogóle czy mi oferta przyszła, czy nie? Ok, oferta mi nie przyszła. Czyli prawdopodobnie albo mi zaraz oddadzą coinsy, albo mi zaraz przyjdzie. Nie ma tutaj żadnej... Ok, nie ma. Ok, spoko. Myślałem, że już jakąś ofertę przegapiłem. 8000 w puli, mam 56% szans. Czy nam siądzie? Oby nam siadło, to jest 56% to stój. No okej, nie siadło, super. Tutaj zielone na pewno nam też nie siądzie. 5000. Dobra, polecimy sobie na czerwone. Zostawimy to na chwilkę. Tutaj, ok, tu znowu był strasznie duży mnożnik. Mnie korci tutaj dać na te duże mnożniki, tak? To damy sobie jeszcze raz. 15 tysięcy coinsów. Tutaj 400 tysięcy by coinsów siadło, jakby chociaż na razy 50 nam skoczyło. Co jest możliwe. I chyba chcę tego troszeczkę udowodnić, żeby nam siadło te razy 50, bo na tej stronie jest to bardzo możliwe, żeby siadło. Ale na razie siada razy 9. Razy 9 siada, ok. Tutaj ktoś dał 64 tysiące razy 8. Ale my się tutaj nie poddajemy. Dalej damy sobie 3 beciki po 5000. No i czy uda nam się? Dobra, nie tym razem. Ok, ja się dalej nie poddaję. Się dalej tutaj nie poddaję. Tym razem... Dobra, powtórzę jeszcze raz te bety. Wystawię sobie 205 tysięcy coinsów. <clears throat> Także zobaczymy za chwilkę. Czy nam siądzie, czy nie siądzie.
I już widzę, że było blisko teraz 10. I dam sobie jeszcze, dobra, dam sobie 15 tysięcy. Dam sobie 15 tysięcy na razy 2. Tak skromnie, żeby chociaż troszeczkę pomnożyć. Czy tutaj oferta nam przyszła? Chyba oferta nam przyszła, super. Także mam tutaj emeczkę, która będzie oczywiście w giveawayu. Taka emeczka za 23 funty, czy jakieś 100 zł. Wiadomo, jeżeli chcesz... O, i siadło nam. I super. Jeżeli chcecie wygrać taką emeczkę, to wiadomo, łapka w górę, subskrypcja i tradelink w komentarzu jest obowiązkowy. Tutaj bez tradelinka się niestety nie obejdzie. I taką emeczkę fajną, która jest field tested, ale jest dosyć droga, bo kosztuje 30 euro. Możecie sobie wygrać. A my wracamy tutaj do naszego kochanego zielonego, bo znowu przez chwilę go nie było. I okej, jeszcze tym razem nie siądzie, ale już tutaj coś czuję, za chwilkę nam siądzie zielone. Okej. I kolejny bet już będzie po 10 tysięcy, damy sobie później 4 bety, 4 lub 5 betów po 10 tysięcy, albo nawet 6 betów po 10 tysięcy, zobaczymy, czy najpierw siądzie. Jeżeli by to po 10 tysięcy siadło na razy 14, to by było w ogóle super. Ale no zobaczymy za chwilkę. I zobaczymy, czy siądzie, czy nie siądzie. Ok, to jest, mogę zamknąć to okienko. I tak, 10 tysięcy, no 10 euro możemy wygrać 140, tak, jeżeli wygramy 140 euro, no to ja już dziękuję, idę, wychodzę sobie stąd, tak. Ale czy tym razem nam się uda? Zobaczymy za chwilkę. Badamy kolejne 10 tysięcy, my się nie poddajemy tutaj. Nie ma co się poddawać. I jest jeszcze szansa, żeby ładnie sobie wygrać. Odkulibyśmy się wtedy, znaczy dalej jesteśmy nawet na wielkim plusie, bo jeszcze wypłaciłem tą emeczkę. Ale i tak wypadało być jeszcze na większym plusie. Zobaczymy za chwilkę. Dobra, dam jeszcze jeden. Kolejny nawet zaryzykuję, dam 15, tak żeby... Dam 15, dobra, żeby nie było, dam następny becik będzie 15 tysięcy, to już będzie z grubej rury. Chyba że ten siądzie, ale ten się nie zapowiada, żeby siadło. Siądzie tutaj trójeczka. Dobra, i 15 tysięcy, no to jakby to już nam siadło. Okej, daję 15 euro na zielone i ja się modlę, żeby teraz siadło. Naprawdę, jak to siądzie, to jesteśmy mega, mega zarobieni na tym odcinku. Jeżeli nie siądzie, to się, no, się niestety troszeczkę wnerwię. Okej, mega, okej, dobra, już widzę, że nie siadło.
Okej, mnie korci jeszcze dać. Dobra, ostatnie 15 tysięcy. Jeżeli to nam nie siądzie, wychodzimy, mamy 150 tysięcy, czyli tak jak zaczynaliśmy, ale i tak jesteśmy na plusie, ale ostatnie 15 tysięcy dajemy. Jeżeli to nam siądzie, no to kończymy odcineczek. Jeżeli nie, też kończymy odcineczek. No i to nam nie siadło, dobra. To nie ma co naszego szczęścia tutaj niestety rozpraszać. Jeszcze możemy zerknąć, o tutaj słabe mnożniki. Dobra, zakończymy jeszcze. Jeszcze zakończymy tak. Zakończymy tak. I teraz niech się jeszcze zakręci nam na razy 50 to w ogóle. Będzie super, ale czy nam się zakręci? Nie, nie zakręci nam się. Dobra, mamy 135, to jeszcze 5. Jeszcze ostatnie takie 5. Ostatnie 5, żeby już bez przedłużania. I zobaczymy. Może jeszcze tym razem nam siądzie na to razy 14, to w ogóle już byśmy takie na zero by liczyli. Mogłoby być. Na razy 14, żeby siadło. No i będzie blisko, ale nie siądzie. Także dzięki wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, użyjcie kodu djkamil, dostajecie 1000 coinsów za darmo. No jeżeli chcecie wygrać taką MK Well Worn, to wystarczy zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz z tradelinkiem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.